Głos nadziei na każdy dzień. Słodka więź z naszym Zbawicielem. Co widzieliśmy i słyszeliśmy, to i wam zwiastujemy, abyście i wy społeczność z nami mieli. A społeczność nasza jest społecznością z Ojcem i z Synem Jego, Jezusem Chrystusem. Pierwszy list Jana, rozdział pierwszy, werset trzeci. Naszym przywilejem jest zakosztowanie słodyczy łączności z ukrzyżowanym i zmartwychwstałym Zbawicielem. Jednak musimy się poddać Bogu, żeby to było możliwe. Pobłażanie samemu sobie oznacza, że Chrystus nie jest naśladowany w samozaparciu i niesieniu krzyża. Kiedy własne ja domaga się pierwszeństwa, duchowa wrażliwość zostaje przytłumiona. Wzrok jest odwrócony od Chrystusa i skierowany na nędzny obraz samego siebie. Nie wolno nam pozwolić sobie na odłączenie się od Chrystusa. Musimy stale patrzeć na Niego, sprawcę i dokończyciela naszej wiary. Gdy trwamy w łączności z Chrystusem, wówczas święte światło jaśnieje w naszej duszy, aż wszystkie jej zakątki są oświecone i staje się ona światłem świata, odbijającym innym chwałę Chrystusa. Stale musimy mieć Chrystusa przed oczami jako wzór doskonałości. Łączność z Bogiem jest życiem duszy. Nie jest czymś, co możemy interpretować, czymś, co możemy ubierać w piękne słowa, ale co nie jest dla nas rzeczywistym doświadczeniem nadającym słowom prawdziwą wartość. Łączność z Bogiem to codzienne doświadczenie, które czyni naszą radość zupełną. Ci, którzy mają taką więź z Chrystusem, będą to okazywali w duchu, słowach i czynach. Samo wyznanie wiary jest niczym, jeśli w słowach i w działaniu nie objawia się dobry owoc. Jedność, wspólnota między ludźmi i z Chrystusem to owoc rodzący się na każdej gałęzi żywego krzewu. Oczyszczony, nowonarodzony człowiek ma wyraźne, mocne świadectwo do przekazania. Poznanie Boga w biblijnym znaczeniu tego słowa oznacza jedność z Nim w sercu i umyśle. Oznacza także posiadanie wiedzy o Nim, sprawdzonej w osobistym doświadczeniu oraz utrzymywanie pełnej szacunku łączności z Nim jako Odkupicielem. Jedynie dzięki szczeremu posłuszeństwu można taką więź wytworzyć. Naśladowanie Chrystusowego przykładu niesamolubnej służby, dziecięce zaufanie do mocy ofiary Chrystusa i posłuszeństwo Jego przykazaniom są warunkiem uzyskania Bożej aprobaty. Chrystus będzie mieszkał w naszych sercach, a nasz wpływ będzie miłą wonią Jego sprawiedliwości. Ellen White.